Tam jest, bo on jest jeden. Ten. Fuck! Siemano, z tej strony Blow i dzisiaj jest ze mną Remek i dzisiaj gramy w Survival Games. O, 3 sekundy, 2, 1.
Siemanko!
Fuck, boosta straciłem, fuck.
A mam iluzję, mam, stary.
Fuck.
Jak to?
Gubiłem command. Chodź, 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 tutaj chodź.
Znikło mi wszystko.
Po drabince.
Pędzę, pędzę. Pieroga wędzę, pędzę, pędzę, pieroga wędzę.
Chodź.
Ej, stary, jakiś nas goni tutaj, no.
Chodź, chodź za mną.
Szybko, biegnij do...
Wiem, ale nie zwracaj na to uwagi, to jest szczerze... No chujowe zachowanie.
To jest minus, no to jest minus, że oczywiście wszyscy lecą tam, gdzie my lecimy, bo oczywiście...
Ale to jest przykre, nawet nie wiem, po co oni to robią.
No żeby byli na materiale.
Takie... Nie żeby, ale okej, mogą z nami współpracować, nie mogą z nami mieć sojusz, ale nie, oni muszą nas zabić. No kurwa, jaki idiota, no zabiję cię!
<laughs>
Sorry za ten rage, ale zabiłem go i mam miecz dla ciebie, chodź tu, Remku.
Very good, na górze jestem, stary, na górze, Ała, oni mnie biją, Blow, pomóż mi.
Już, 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 już lecę do ciebie, lecę, lecę, lecę.
Skurczybyki, ich tu jest pizdu od czapy.
Poczekaj.
No ratuj!
Poczekaj, No już do ciebie lecę, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
U góry w tym domku, do którego poleciałem tam. Blow, uratuj mnie.
Dobra, poczekaj, gościa z mieczem zabiłem, już lecę, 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 lecę.
Jestem na dachu, stary, ratuję się.
Okej, jeden zabity, jeszcze ten.
O, jesteś boss, stary.
Okej, dobra.
Plecy, plecy!
Okej, już, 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 dobra.
Hardcore z ciebie, kocham cię, stary.
Okej. Nie wiem, ilu zabiłem, ale jest zajebiście.
50, daj mi miecz szybko, stary, daj mi miecz szybko.
Trzymaj.
No jasne, ten ma jak...
Aha, aha.
<laughs> Dobra, lecimy, stary, idziemy ogarnąć.
Ale nie mało lepszy jest, powiem ci, drewniany. Oni no są...
Gdzie ty jesteś, stary?
A znaczy... O, gdzie ty jesteś?
Chodź na dół, ogarnijmy dół, stary, może coś tam będzie.
No, może jakieś skrzyneczki. Na razie dobrze idzie, bo bardzo mnie wkurza. Jak ktoś za nami biegnie, tak wiecie, żeby tylko nas...
Jest, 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 stary, dawaj, dawaj, szybko.
Chodź, chodź, chodź. Chciałem go wcześniej zabić, ale poszedłem cię ratować.
Plecy.
Okej, pięknie.
Zabity, fuck yeah.
Załóż sobie chestplate, bo widziałem, że wypadł.
Mam już. Lecimy dalej, stary, musimy ich rozwalić.
Słyszysz te pioruny?
Słyszę, cały czas nawalają non-stop, stary, non-stop.
Poczekaj, może przyciszę w ogóle dźwięki, bo to...
Ciekawe, czy w ogóle mnie było słychać, stary, jestem tego bardzo ciekaw.
Dobra, ty się czepiasz tego. Poczekaj, aż cię podgłośnię na Skype'ie, bo zawsze z reguły mamy problem z Remkiem, że go nie słychać. Weź coś teraz powiedz.
Dobra, stary, robię ci plecy, robię ci plecy, wszędzie wszystko cię pilnuję tutaj, stary. Możesz robić co chcesz z głosem.
Dziękuję. Dobra, chodź. O, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Dobra, gonimy go! Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, od boku go bierzemy, od boku go bierzemy szybko, stary. Musimy dać radę, stary. A czekaj, na 3-4, poczekaj, poczekaj.
Co 3-4? No goni go, a nie 3-4.
To ja mam wędkę mam, to może go jakoś tutaj, wiesz.
Jezu. Jakbyś miał Ender Perłę, o, tam są...
A, widna dziwka!
Dwóch jest, dwóch jest, dwóch jest.
Lecimy!
Dobra, na jednego hita, jeszcze tam, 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 tam.
Zajebiście, stary, zajebiście. Na tym, ale on ma złoty armor, stary. Ej, kryście, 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 shift.
No i co z tego, że ma... Jest naprawdę...
Ja bym się skrył, stary, ja bym shifta robił teraz.
Uważaj, uważaj, on teraz przez szyby nas zobaczy, poczekaj tutaj.
Tak, taktyka, stary.
Aż se klopsa wpieprzę.
Poczekaj, tam jest. Dobra.
Okej, po cichu, po cichu. U góry jest, stary, widzisz go? U góry jest.
Widzę, widzę, widzę nick, poczekaj.
Chodź, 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 już lecimy.
Ale co lecimy, jak on nas zobaczy? Dobra, idź, a on... Dobra.
To ty idź shiftem, stary, ja się tu wystawię jakby co.
No... Idź, idź, idź do niego, plecy mu zrób, bo on pewnie będzie chciał uciec, a ja mu tutaj zatoruję drogę.
On widzi nas, a nie ma miecza, chodź, dawaj szybko, stary!
No ja wiem, że nie ma miecza.
Dawaj, dawaj!
Bij go.
Lecę z koksem, ty mendo, mam go.
Dobra, zabiłeś?
Zajebiście, zabiłem po prostu.
Dobrze, okej.
Pilnąłem go jak naprawdę.
To super.
Ja pitole, stary, jestem pro koks. Gdzie jesteś? Poczekaj, stary, ej.
Jestem na dole. O, mam chestplate, nie wiem skąd.
Już Piłeś coś tam, stary? Masz tam jakieś itemy czy coś?
Nic, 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 nic.
Jesteś pod ziemi, czy gdzie ty jesteś teraz?
No tu jestem za tobą!
O, jesteś za mną, rzeczywiście. Come on, come on, lecim. Au, nie bij mnie, szkoda życia. Masz, chcesz? Masz, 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 stary, steka, bo ci życie.
Ja mam też, ja mam 4 steki, 4 jabłuszka, więc na luzie jesteśmy teraz.
Stary.
Okej.
Czekaj, czekaj, gdzie tu by teraz lecieć? Zostaliśmy ostatni, czy jak to jest teraz?
Jesteśmy... Jest jeszcze 10 osób.
12. Aha, 10 bez nas, no.
10 osób żyje dokładnie, czyli no.
Musimy teraz taktycznie grać, żeby, wiesz, jakoś to dobrze rozegrać, stary. Nie możemy tak skićkać.
Remek. Remek taktyk, widzicie? Remek tak...
Kurczę, taktyka, stary, tak. A już w ogóle piorunów nie słychać, zauważyłeś?
Co?
Teraz już jest teoria, teraz widzisz, już w ogóle piorunów nie ma, teraz się już, wiesz, wszyscy teraz czają.
O, tam ktoś jest, widziałeś nick? Shift, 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 shift.
No, no, no. Shift, shift, dobra. Obserwuję, on gdzieś skacze, widzisz to?
On jest na spawnie.
Nie jest. Co, on wyjść nie umie, czy co?
Aż! Spider, spider, spider.
Ale ci zrobił wejście smoka, dawaj, stary. Ale on chyba utknął, bo on się rusza w jednym miejscu cały czas, zauważyłeś?
On tam... Chociaż dobra, masz rację.
On utknął. W jakiej...
Ale ja bym mimo wszystko polecał na shifcie iść.
On już...
Lol, gdzie on jest? Gdzie on był?
Na dole! Chodź tu, bo mi ucieka!
No to ej, no jak? Aha, tu.
Noż, kurde, w czapę poleciał do jakiegoś... To może być pułapka, stary, wiesz o tym?
To nie idź, nie idź, nie, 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 a!
Kurde, ale nie, tu niczego nie ma. Dawaj, chodź.
Dobra, ale jest skrzynka jakaś. To idź tam, idź tam.
Dawaj, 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 dawaj. Gdzie jest skrzynka? Masz coś tam?
Dobra, wziąłem, że... No, wziąłem rzeczy, mieczyki i... Fuck, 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 Remek, plecy, plecy, plecy!
Jakie masz... Plecy, plecy, stary!
Bigo, bigo, ja mam mało serduszek, bigo.
Kurde, dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Pilnuję, żeby nie wlazł na ten. Nie, nie ma sojuszu, ty!
Nie ma sojuszu. Najpierw bijesz, a teraz sojuszu, tak, tak.
Nie ma sojuszu.
Dawaj, dawaj, bigo, bigo, bo on ma ten.
Pierwszy bije, zauważył, że go, że nie da... Kurde, no. Jesteś stary, czy nie cię nie ma? A, jesteś.
Jestem!
Masz lepszy miecz, kurde, bo ja tutaj z tym drewniakiem nic nie zrobię. Dawaj, youtuberzy cisną teraz, stary.
<laughs> Dawaj, dawaj, on teraz nie ma wyjścia, nie ma wyjścia. Dawaj, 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 dawaj! Jest, rozwalił się.
Yeah.
Pięknie, dobra.
Daj mi miecz, stary, masz jakiś super miecz i
Już się zamieniamy. Poczekaj, poczekaj, idzie, idzie gościu, idzie gościu.
No,
Fuck, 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 ja nie mam jedzonka.
Czekaj, czekaj, udawajmy, że jesteśmy sojuszem, czekaj.
Nie, nie, to będzie chamskie, nie, zabijamy go, zabijamy go.
Udawaj.
Jaki on ma miecz, jaki on ma miecz?
Żelazny, on mnie rozwali.
O, fuck.
Opa. Czekaj, czekaj.
Dobra, niech ty bądź...
Powoli kopiemy. Ej, patrz, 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 ja go do przepaści rzucę, poczekaj.
Poczekaj, poczekaj, bo...
Nie mam do ty! Blow, dobij, dobij, blow!
Jest!
Tak, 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 tak!
Zajebiście, zajebiście to zrobiliśmy. Dobra, już się zamieniamy rzeczami. Ty weź to, ty weź to, a nie, ja sobie to założę.
Daj mi tutaj, stary, no nie rzucaj do wody, no to jest chamstwo.
No przepraszam, no nie widzę, gdzie rzucam, tak. Co chcesz jeszcze? Chcesz jakieś jedzonko?
Mam końcówkę złotego miecza, ten tutaj.
No i tyle rzeczy mam lepszy, wiesz?
Okej, dobra, no dobra, damy radę, stary, idziemy, chodź.
Poczekaj, mam hełm dla ciebie, mam jeszcze hełm. Poczekaj, poczekaj, daj, masz, trzymaj. Okej, koksimy jak na razie.
Stary, jest
Ile jeszcze jest osób? Człowieku, to jest naprawdę, bardzo mi się podoba ta arena akurat. 5 osób jeszcze raz, jeszcze <laughs> jest, jeszcze raz. Dobra.
Damy radę, stary, damy po prostu radę, ja to po prostu czuję, stary, to jest koop życia mojego, mówię ci.
Mam nadzieję ogólnie, że wam się SG z Remkiem spodoba, bo nie wiem, czy z Remkiem nagrywać, czy nie, więc tutaj musicie napisać.
Mendo, ty.
<laughs> Przepraszam, żartuję przecież.
Czekaj, już ci
Ja bardzo z tobą lubię nagrywać, tylko nie wiem, czy ludzie lubią ciebie oglądać ze mną.
To zależy od łapek oczywiście. Im więcej łapek, tym bardziej, tym w ten sposób pokażecie, czy chcecie tę serię, czy nie. Ale aż mi się smutno zrobiło.
Nie o to chodzi, tylko napiszcie po prostu... <laughs> Przepraszam.
Dosłownie mi się smutno zrobiło, że taką licytację na mnie robisz, stary, to jest smutne.
Jaką licytację? Tylko zapytam, czy chcą więcej 100 materiałów, czy nie.
Żartuję, ziom, spoczką.
A zupełnie napiszą, nie chcemy Remka na tym kanale. <laughs>
A ja będę płakał. Ej, dobra, stary, na shifcie, bo tu może być gdzieś blisko na pewno. Tam gdzieś umarł, stary, tam był piorun, no.
Nie, pioruny to informują nas, gdzieś są gracze aktualnie, żebyśmy się...
Tak, aktualnie gra... Aha, no dobra, myślę.
No wiesz, tam gdzie jest piorun strzela...
Widzę go, stary, jest tam, widzisz przy tej lawie.
Jest, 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 tam daleko, daleko.
Shift, shift, shift.
Poczekaj, jakiś gość tam biegnie.
To ty biegniesz.
Chodź, chodź, chodź.
Aha, to ty jesteś ty, stary.
Nie. Ale chodź tam, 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 tam. Bo tam jakiś ziomek.
Dobra, lecę, stary, przez drzewa leć, żeby to... <gasps> Pokazało cię!
Ale tam jakiś ziomek biegnie, dobra, chodź, chodź.
Czekaj na mnie, no koop, stary, koop, bo nie damy rady.
Dobra, dawaj, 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 on ucieka.
Koop, stary, no! W dupie jestem, poczekaj na mnie.
Fuck, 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 dobra, zginął. Już się zamieniamy rzeczami.
Ale... Au, slime!
Masz chestplate'a lepszego. Co jeszcze mogę ci dać, co jeszcze mogę ci dać? Wszystko.
Wszystko.
Ale poczekaj. A nie masz tych jeszcze, trzymaj.
Nie, to jest lepsze. Spodni, gaci nie mam.
No właśnie.
Co ty, dziękuję.
Dobra, weź sobie mieczyk lepszy, bo ci chyba dałem żelazny, co nie? A nie, nie dawałem ci, sorry, sorry, sorry.
Nie mam złote, ale końcóweczkę, nie, żelaznego nie mam.
Ale dawałem ci żelazny chestplate, ziom.
Ale mam złoty.
Ale żelazny jest lepszy, wiesz o tym.
O ty koksie. Dobra, lecimy, stary, musimy ich rozwalić.
Sam się o tym dowiedziałem, bo ja myślałem zawsze, że...
Też zawsze myślałem, że złoty jest lepszy.
No.
Gdzie walnęło? Ej, nie jesteśmy sami już?
O, tam, tam! A nie, to jest gigant. Jest jeszcze trzy osoby, jeszcze jedna osoba, Piotrek Niziołek został.
Dobra, damy radę, stary, come on.
Okej. I później starcie tytanów, ty versus ja.
O nie. O nie.
Szukaj piorunów, szukaj piorunów, szukaj piorunów!
W stronę na pewno gdzieś w stronę tego, nie?
Mhm. O, tam, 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 tam jest, tam jest.
Kurczaczki. Tam są, tam są. Dobra, lecimy, stary.
Tam jest, bo on jest jeden. Ten. Fuck!
What the fuck?
Bigo, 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 bigo!
Lecę, stary, lecę. Kurde, miecz mi się skończył, zajebiście.
No naprawdę go nie bijesz. Ja ci go tu tankuję, a ty...
No nie da się go bić, no nie wiem, czemu nie potrafię go...
Fuck!
LOL!
Jezu, zabij go przynajmniej!
LOL!
Sorry, że tak krzyczę, ale...
Ja, nie...
No nie zabiłeś go!
Miałem ten miecz.
Oh, fuck! Dobra, jak myślisz, jeszcze jedną arenę zagramy?
Dobra, lecimy z koksem jeszcze raz.
Dobra, jeszcze jedną arenę i mam nadzieję, że tamta nam się uda. Uff. Smacznego. Podziękowałbyś. Dobra, jesteśmy z powrotem na arenie i jest znowu ze mną Remek.
Yeah.
Oj, lecimy po skrzynki, lecimy po skrzynki.
Nie! Mam gacie, mam gacie, mam gacie!
Dobra, mam też gacie, ale gacie nam nie przydadzą się zbytnio. Dawaj, Remek, dawaj, dawaj.
Gdzie uciekłeś? Aha, tu jesteś, dobra, lecimy, stary.
Tutaj, chodź, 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 przede mną, chodź, chodź, chodź.
Lecę za tobą.
Tutaj ogólnie jest bardzo mała mapka, więc trzeba uważać. Pewnie goni nas 20 osób, bo chcą się wyżyć. No ale cóż, chodź tutaj, chodź tutaj, tu są rzeczy będą. Tego by pasowało zabić, ale to zaraz, okej.
Kurczaczki.
Chodź, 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 Remciu, chodź.
Goni cię ten tutaj.
Dobra, nieważne.
No on do skrzynki poleciał. Fucking. Zgubiłem cię, jakim cudem?
Ja jestem na górze, na wieży, na wieży, na...
O, w mordę, z mieczem mnie goni.
Fuck! Au.
God damn it, umarłeś?
Ale tak, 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 umarłem.
Minecraft Blow, ej, ja dam radę, stary.
Dobrze, pomści mnie.
O! Idź ty mieczyku, głupi ty.
Aj. Jak ci idzie? Masz miecz?
Nie, nie, nie zostaw mnie. No zostaw.
No dobrze, myślę, że jeszcze jedną arenę sobie zagramy, już będziemy kończyć. Ogólnie to mam nadzieję, że odcinek wam się podoba, bo pierwsza walka była, myślę, że fajna i ciekawa.
Dał mi mieczyk, a!
No.
Oh yeah.
Okej, witajcie.
<laughs>
Okej, witajcie już chyba na ostatniej arenie. Remek jest naprzeciwko mnie, nie wiem, czy widzicie, z takim ładnym różowym nickiem. I pędzimy teraz zaraz do skrzynek. Za 8, 7, 6.
5, 4, 3, 2, 1.
Fuck, tu zombiaki chodzą.
Go, blow! No gdzie mój sprint zniknął?
Fuck, fuck.
God damn it!
Yes! Mam żelazny miecz!
Mam miecz!
Dawaj, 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 dawaj!
Blow!
Chodź tędy, chodź tędy, mam żelazny miecz. A! Ale dobra, mnie chwalnia przed zachodem słońca.
Przed zachodem słońcem.
No tak pani od matematyki mówiła, że zawsze można jedynkę dostać, więc żeby nie chwalić.
<laughs> Spoko. Ej, stary, gonią nas! Gonią nas!
Myślałem, że to jakiś gościu. Dobra, tych pozabijamy na luzie. Okej, poczekaj, poczekaj, bo na razie nie można się z nimi bić, to poczekamy.
Chodź na górę, chodź na górę. A!
Chodź, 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 chodź.
Czybyk, ale urwał!
Bijemy, bijemy, dobra, zabity.
Plecy!
Jeszcze tego, okej.
Ale urwał!
Tego też, dawaj, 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 Hubert, dawaj, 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 Hubert, dawaj, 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 Hubert, musisz zginąć! Oh.
Ej, stary, chodź na górę szybko, na górę, na górę, na górę, ziom!
Nie, musimy ich pozabijać. Poczekaj.
Zwrot! Albo czekaj, zostaniemy, stary, na spawnie, przecież my już jesteśmy, stary.
No wiem, możemy tak zrobić, dawaj.
Patrz, ej, ubierz się wreszcie, ty golasie jeden, chodź tu. Mam ciebie.
Poczekaj, Huberta trzeba zabić. Okej, zabity.
Masz, ubieraj, kask.
Ubieram się, dzięki. O, kask, dzięki. A wiesz, że weźmy się zamienimy, bo złoty jest, żelazny jest lepszy.
O.
To po co mi dajesz lepszy?
No bo jestem miły.
No właśnie. No tak, tak naprawdę to nie jest, że żelazny jest lepszy i tyle.
Już mi to powiedziałeś, ziom, jestem dla ciebie teraz bardzo miły. Sprawdź, czy jest... O, zostawili! Jakie pięknie zostawili rzeczy!
Poczekaj, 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 poczekaj. O nie, że mam miecz i ja teraz wyciągnę. Uważno! O, pięknie.
Yeah! Ale stary, Rezi, dzięki za sojusz, ktoś napisał.
Dobra, poczekaj, poczekaj, ktoś tu idzie.
<laughs> Jak ja to kocham.
Okej, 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 dzięki.
Daj mi żarełko, bo mam tutaj cienko z żarciem, blow.
Już, już. Już masz dwa lepsze.
Proszę. Dzięki. Masz jakiś mieczyk fajny? Bo mam drewniany, stary.
Też drewniany i żelazny ten co. Ale jaki fart, człowieku, jak ja kocham żelazne miecze. A diamentowe to już w ogóle.
One są piękne. I chodź stary, jeszcze przeszukajmy tę skrzynię, bo ja tam znalazłem żarcie, stary, znów.
Proszę cię, no nie wiem.
Ja bym sprawdził, tu jeszcze coś jest zawsze ukrytego. Coś nie wiesz.
Mogę ci jakieś rzeczy dać? Nie mogę chyba. Chociaż nie, nie mam żadnego.
Ej, ej, ej! Plecy, dawaj! Dawaj, stary!
On chce sojusz, ale nie bierzemy sojuszy.
To już obchodzi, to ja tutaj się nie pisałem na sojuszy wchodząc na SG.
Dokładnie.
Ziom.
Uważaj na tą dziurę tutaj.
Regulamin zabijania.
<laughs>
Stary.
Okej, co tutaj mamy? Tu nie.
Może są jakieś pułapki, mi się wydaje, bym tam nie wchodził.
Mhm. Ogólnie to może poszukamy sobie jakichś rzeczy w skrzynkach. Co tutaj jest?
Właśnie też szukam tutaj, ale to wszystko jest już, wiesz, obruchane, więc ja bym tego nawet nie dotykał.
Ile jest rzeczy? 12 graczy jeszcze jest. A tam...
12 graczy?
Ta mapka ogólnie jest bardzo duża, ponieważ graliśmy na niej razem z wami na Twitchu.
Mapka.
Chociaż nie. Ale nie, ale chyba graliśmy na Twitchu z polskim pingwinem i z wami na live, tak.
Aha.
Ogólnie to jeden gościu tutaj na czacie co pisze, bardzo mnie stalkuje i mnie to wkurza od PGA, bo spotkałem go na PGA i troszkę mnie stalkuje i mnie to wkurza.
To jest właśnie Polska, stary.
<laughs> A poważnie strasznie mnie stalkuje i to jest taki...
Tak.
O, tam są, tam są, tam są, tam są, tam są.
Ja już na Twitchu też to widziałem, stary, że cię stalkuje strasznie. Tragedia, naprawdę. Ej, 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 widzę, na dole, widzisz to?
No widzę, tam dwóch ziomków się chyba goni. Dawaj,
Stary, tutaj musi lecieć. O kurde, patrz, patrz, stary. Aaaa!
Ja w ogóle nie wiem, czy dobrze biegam.
Tak, to główkę im.
Idę.
Nie, stary, w prawo, popatrz na mnie. Plecy, blow.
No co plecy, gdzie ty jesteś?
Zobacz, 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 tu jest ten stary. Ale zniknęli mi z oczu.
Remek, ty sobie beze mnie nie poradzisz, wiesz o tym.
Ej, to znikłeś mi.
Beze mnie to ty zginiesz tutaj, naprawdę. No te...
Znikłeś mi, stary, no, co ja mogę za to?
No jak z...
Stój w miejscu, bo mniej więcej będzie szedłeś, czekaj.
Stoję w miejscu, zaraz wejdę sobie na najwyższe drzewko.
Poczekaj na Remcia.
Czekam na Remcia.
A gdzie... O, widzę cię, czekaj. Chyba. Tak, to ty? Tak, to ty. Chodź tutaj, patrz, plecy.
O, tu jesteś. <laughs> LOL. Nie wiem, jak się stąd...
Oni gdzieś tam lecieli, stary. Tam gdzieś lecieli, patrz, tam, tam, tam.
No dobrze, to come to papa.
Chodźmy, no. Come to papa. Od kogo jest ten tekścik?
Od Remka, tak samo Sweet Home Alabama. To też Remek mówił, też dużo takich tekstów
Ja mam twój heheszki, to jest też spoko tekścik.
typu pędzę, pędzę, pieroga wędzę.
<laughs> To jest też zajebiste.
To też jest dobre.
Drzewami lecisz, stary?
No drzewami, drzewami. W końcu Spider-Man do czegoś ten skin zobowiązuje, tak?
No oczywiście.
No właśnie. Tutaj są jakieś skrzynki, czy tylko na spawnie?
Nie wiem, czy to jest tylko na spawnie, czy coś, bo tu w ogóle budowli nie widać, nic tu nie ma specjalnego.
O, tam widzę gościa, widzę gościa, widzę gościa, widzę gościa.
Ale da się to zniszczyć?
Poczekaj, shift, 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 Remciu, shift.
Czekaj. O, mam melony.
Da się liście. Ale shift, shift, shift.
Dobra, shifcior, bo... Ej, uważaj, żeby nas z góry nie weszli. Ej, to chodźmy na górę, obczajmy teren z góry i będziemy wiedzieli, czy... Będziemy widzieli tych ludzi, nie?
A po...
Nie lepiej tak zrobić?
No nie wiem, bo i tak trochę nam potrwa, jak dojdziemy.
Wydaje mi się, że... No wiem, bo tu jest las i to strasznie utrudnia grę. Stary, ja bym poleciał na spawn i na górę bym wlazł i poczekał na graczy, bo i tak reasumując, zawsze tam wszyscy idą na koniec gry.
Dokładnie.
Ja bym tam poleciał, no.
No dobra, to tak zrobimy. Na spawn się cofnijmy. Brakuje mi tych piorunów, które pokazują nam, gdzie są gracze.
O, kurczę.
Lol, skąd ty się tu wziąłeś?
Się. Ja cię wyprzedzam, stary. To jest... Ja jestem jak światło. Nie widać.
<laughs> Tak, tak, tak.
Fizyka się kłania. Dobra, chodź, stary, już tu jesteśmy przy spawnie, uważaj. Ja bym z shiftem teraz, stary, suwał.
Nie wiem, czy wiesz, ale
No mów shift.
skrzynki się uzupełniają po północy chyba, z tego co wiem. Więc wtedy wiesz, jakieś nowe rzeczy będą.
Północy to znaczy co?
No jak jest noc w Minecrafcie, to wtedy skrzynki się uzupełniają na spawnie, więc ludzie czasami wracają po te rzeczy.
Aha. Kurczę, no. To przyjdą te koksy czy nie?
Ja bym nie stał tutaj na... Już myślę, to jest ocelot. Ja myślę, że to jest jakiś ziomek, patrz, z góry tam.
Gdzie?
Ocelot schodzi na naszej górze. Na tej, na której stoimy. Na naszej górze tam jest ocelot z boku. Ja tak patrz.
Jaki z boku? Kto z boku?
Kto z boku? Ktoś tu piorunem walnął, stary.
To pewnie gigant.
Nie wiem, czy widzi... I znów, ej, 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 ej. Mi się to nie podoba.
O, tam jest skrzynka na tym, na szczycie tego drzewka.
Ej, a to było od ciebie piorun, dobra.
No tak samo od ciebie, tak myślałem, że... Czekaj, ile jest osób? Jest 5 osób jeszcze.
Kurczę, mało już. Ale my ich nie widzimy, czemu?
No nie wiem, ale pioruny strzelają, więc szukaj piorunów, piorunów.
Gdzie oni są? Ej, chodź na tą skrzynkę tam, ja tam idę na szczyt, po tą skrzynię.
Coś czuję, że ona jest już wypróżniona.
No też mi się tak wydaje, ale zawsze warto spróbować, stary. No.
Gdzie oni są? O, tam jest piorun, tam był piorun, tam był piorun.
100%. Pusta. Czekaj na mnie, no ziom, to jest kooperacja. Chcesz umrzeć tak wtedy?
Przepraszam. Ale ten gościu był ostro wykokszony, nie spodziewałem się takiego obrotu sprawy.
O, kurczę, stary, ja tam... Jak jego...
Myślałem, że my jesteśmy tam najlepsi w ogóle, a tutaj taki...
No, jak go nawalałem z miecza, stary, on nic po prostu, on nawalał dalej sam.
Ale jakbyś mi pomógł, jakbyś tam... To jest właśnie kooperacja, sam zauważysz.
Ej, stary, ale powoli ci. Tam jest, tam jest!
O tam, tam widzę, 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 widzę już hełm.
Uważaj, nie trać życia przy skokach, ziom, to jest bardzo, wiesz.
No dobrze, ale mamy dużo jedzonka, więc spoczko. Dobra, tam jest, ja już po niego...
Ja to nie mam, nie wiem jak ty.
Nie masz jedzonka, to jak coś, to się podzielę z tą posiłkiem.
Średniawo. On tu gdzieś był, stary, i teraz go już nie ma.
Widzę, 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 dwóch, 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 dwóch. Dobra, jeszcze jeden, jeden.
Ziom, straciłem cię!
Okej, zabiłem go.
Gdzie ty jesteś?
Zakładał...
A tam jest.
Tutaj, tutaj, nie wiem, czy to jest to twój piorun, czy nie twój, ale... Okej, dobra.
Tak, to mój piorun. Slime, lol.
Okej, co chcesz? Co chcesz? Jakie rzeczy?
Jesteśmy ostatni?
Nie, jeszcze jedna osoba. Masz te buty.
Jakiś koks znów będzie, założę się.
<laughs> No też coś tak czuję, ale dobra, nie wiem.
Damy radę, stary, musimy to wygrać.
A, wiesz, chcesz jedzonko jakieś czy coś?
No, daj mi troszeczkę żarcia, stary. Ups, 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 walnęło gdzieś.
O.
Gdzieś blisko, stary. Odejdźmy od lasu, bo on nas jeszcze jak asasyn walnie z drzew, stary.
No, ale...
Ja bym, stary, się trzymał daleko tego lasu.
<laughs> Oj, tam przesadzasz.
Albo poczekajmy tu jeszcze chwilę, a jak nie, to pójdziemy na spawn, co ty na to?
Albo mi się wydaje, albo ktoś tam był. Poczekaj.
Shifta trzymaj, shifta trzymaj, stary, i na shifcie...
No,
Patrz, patrz, stary, jakie z nas są koksy. Na słupkach. Tam jest! Tam jest na końcu mapki, stary, dawaj!
dobra.
Widziałeś to?
Nie właśnie, szukam piorunu i chyba w
To chodź za mną. <clears throat> Stary, on będzie albo szedł na spawn, albo...
przeciwnej stronie był.
Kurczę, no tragedia jakaś.
Zabijaj te właśnie, dla jedzonka.
Świnko, daj mi jedzenie. Oj, przepraszam, myślałem, że cię uderzyłem.
Nie, nie uderzyłeś.
Jezu, ustaw interp, świnio, bo cię zabić nie umiem.
<laughs> Jak w cesie.
No tragedia, stary, ja walę do tej świni, ona nie ten.
Kurczaczki, no ej, Blow, musimy dać radę, nie ma opcji. Poczekaj, poczekaj, żarełko, nie ucieknij mi nigdzie.
No. Nie wiem, czy wiesz, ale mało aren wygram na odcinku. O, widzisz, jak ten gościu tutaj mnie stalkuje no. <laughs> Dla mnie to jest beka, szczerze. Ja chciałem, żeby mu odebrali VIPa, bo patrzę, on ma kolor rangi, nie? I tak myślę, skąd? I tak.
Ej, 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 czekaj, bo... Dupa, nie wiem, gdzie to było. Ale po dźwięku wydaje mi się, że za tą górą, na której teraz jesteśmy. Wejdźmy na górę, stary, szybko i z góry będziemy patrzeć, co tam, co i jak. No, dokończ, bo ci przerwałem, wybacz. Że coś tam, no, że rangę chcesz mu usunąć.
No, ale później dowiedziałem się, że to VIP, to pomyślałem, nie, to taki chamski. Jak ty zapłacił, to <laughs> sorry.
To już nie będziesz... Stary gdzieś!
Tam jest kasa, tam jest kasa serwera.
Widzę go! Tu jest! Nie, to nie, to byłeś ty.
Tam był. Ale tu jest, tu jest, tu jest na 100%.
Zbagowałem się, poczekaj na mnie. Stary, mi się wydaje, że on jest u góry.
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, bo był piorun.
Czekaj, po cichu.
Na shifcie w takim razie.
Musisz cichutko rozegrać, stary, to jest bardzo ważne. Ej, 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 wróćcie do góry.
Dobrze. O, tam jest, tam jest, tam jest, tam.
Tam jest, tam jest, stary, tam jest po prostu. Jest.
Jest i żyje i istnieje.
Musimy go zabić teraz, nie ma opcji, stary. Po prostu nie ma. No gdzie on jest?
Where, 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 where?
LOL. Czekaj, poczekajmy tu, bo to non stop tu wali. Mi się wydaje, że on jest pod ziemią, stary. Poczekaj, w pułapce jest jakiejś, czekaj.
Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tu.
Jest tutaj, stary! Czekaj, nie wchodź tam!
Dobra.
Blow!
Fuck, bo z tego nie można wyjść stamtąd, wiesz o tym.
Taka kupa.
Weź, rzuć mu granata. Hejcza, hejcza, hejcza.
Oj, headshot! Boom! Headshot! Ej, stary, to co teraz zrobimy z tym?
Dobra, poświęć się, Remek, <laughs> schodzisz tam.
Jasne, stary, chciałbym.
Dobra, daj mi żelazny
Nic nie ma. Aha, żelazny hełm.
hełm i zejdę do niego.
Masz. Lol, stary, masakra. Ale co jak umrzesz? To poczekaj, to ja pójdę, bo ja nie nagrywam, daj.
Boję, poczekaj, boję się, nie, dobra, ale poczekaj, poczekaj, uda, poczekaj, jaki on ma miecz, od tego zacznijmy, ma, fuck, poczekaj, dobra, odejdź, bo on będzie nas bił, on ma,
Bo ja nie nagrywam, stary, to ty to dokończysz, jakbym umarł. Ej! Daj, jakbym umarł, to będziemy potem, wiesz, lecieli z tym koksem dalej. Dawaj ten hełm.
nie,
No stary!
uda się, naprawdę, uda się, obiecuję ci, obiecuję ci, uda się,
Bo jak ja umrę, to ty kontynuujesz, nie? Stary, nie, nie rób tego.
uda się, uda się, nie,
Dobra, ja lecę 3, 3, 4. Dawaj! Blow! Co?
jest! Dobra.
Nie!
Jest! Wygrałem! Pierwsza arena wygrana, Rezi, nie udało ci się wygrać.
Ja ci oddałem rzeczy, ci nie liczę.
<laughs> Dobrze, jeszcze raz dzięki za odcinek, mam nadzieję, że wam się spodobał. Jak zawsze zapraszam was do oceny, skomentowania, wielkie dzięki. No i to tyle.
Pa, pa, słodziaki.
I do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!
Jezu, ile ludzi. Masakra jakaś.